Cześć, przed nami kolejny odcinek programu Gamedev przy Kamie. Kto tym razem był moim gościem? Rodowity poznaniak, od ponad roku szczęśliwy tata maleńkiej Mai. Od kilku lat inwestor indywidualny, członek rad nadzorczych spółek publicznych i niepublicznych, doradca notowanej na New Connect spółki Movie Games, a od półtora roku także prezes zarządu spółki Road Studio, Maciej Nowak.
Biznes nie polega tylko na tym, żebyśmy się chwalili, głaskali i klepali po plecach, tylko też czasami przychodzą momenty sprawdzam i, i akurat w naszym duecie to ja jestem od tego sprawdzam, więc to mi często przychodzi rola złego policjanta. Brak jakiejkolwiek decyzji powoduje, że, że stoimy w miejscu, a to jest najgorsze w biznesie, bo jak stoisz w miejscu, to się cofasz. To mnie też życie nauczyło bardzo dużo pokory i trzeba tej pokory się uczyć każdego dnia. Ja pamiętam siebie sprzed, nie wiem, pięciu, siedmiu lat, yy, buńczucznego, myślącego, że wszystko wiem najlepiej. Yy, na szczęście, na szczęście byłem w bardzo dużym błędzie i tak, i tak nie jest. Myślę, że już nie wyobrażam sobie życia bez inwestowania. Kiedyś bardzo źle reagowałem na krytykę, nie potrafiłem sobie z nią radzić, tak? Natomiast nauczyłem się tego. E, jeden z moich przyjaciół mnie tego nauczył, jak reagować na krytykę, wyciągać z niej wnioski i, i czego, czego, czego się uczyć i jak, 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 jak przede wszystkim pozytywnie przekuwać tą krytykę na to, żeby się zmieniać.
Emisja materiału już wkrótce. Serdecznie zapraszam do obejrzenia wywiadu z udziałem Macieja Nowaka.